W dzisiejszej lekcji z korpusu A zrobimy korpus B. Na start dodamy sobie korpus, klikamy OK i dodajemy go obok dwóch naszych.
Kontakty przekazane, no to wiadomo, że to się zbiera, tak? No,
Wchodzimy do aksonometrii i przyglądamy się. Co można zauważyć? Iż wieniec górny jest nakładany oraz są na dole nóżki same. Więc klikam prawym przyciskiem na korpus, inteligencja. Od razu zmieniamy górny wieniec na nakładany. Wchodzimy do blendy cokołu. Tworzymy cokół i szukamy go w obiektach. I wybieramy nóżkę.
Wie pan co, powiem tak,
Następnie skracamy boki do poziomu wieńca, gdyż ich tam nie ma.
podwyższone do systemu, natomiast jeżeli no nie o
Dajemy OK i OK. Co można zauważyć dalej?
akt notarialny
Front jest wpuszczany oraz podzielony na cztery szuflady.
płatności nie potem przekazanie
Co się znajduje w środku? Klikamy korpus, podział frontu i ukrywamy. Możemy zauważyć, iż znajdują się cztery szuflady w środku. Jakie? Klikamy korpus, podział wewnętrzny i otwieramy którykolwiek i zauważamy, że znajduje się tam Legra Box. Otwieramy inteligencję, otwieramy podział wewnętrzny, jeszcze raz podział wewnętrzny, następnie zabudowa, szukamy naszej szuflady, usuwamy poziomą przegrodę między szufladami, wpisujemy 4, bo jest poziomo i dajemy zastosuj. I jak widzimy, pojawiło nam się 4. Dajemy OK. Dajemy OK. Wchodzimy na front i pamiętając, że jest wpuszczany. Indywidualny i zmieniamy górę na wpuszczany. Następnie wchodzimy do inteligencji całego frontu. Są cztery identyczne szuflady. Ustawiamy właśnie szufladę z uchwytem poziomym i na środku. Dajemy OK. I najważniejsze, przejmij podział z podziału wewnętrznego, żeby nam to podzielił. Dajemy OK i OK. I powstały nam w tym momencie dwie identyczne szafki.
Klikamy w szafkę B i usuwamy jej podział frontu, a bardziej ukrywamy. I tak samo w korpusie ukrywamy podział frontu. I można zauważyć. Dziękuję za uwagę.